I teraz uwaga, czas pokaże tak naprawdę, jaka jest prawda. I taki Wardęga, który robi to od lat, był świadomy, wrzucając go do jednego wora na koniec filmu, bo wiedział, że jak wrzuci Stu, to nie będzie takiego wydźwięku, jak wrzuci Boxdela, który go miał tam jego, jego screena, później jeszcze kurwa e, strasznie e, temat nakręcał, że Konopski jeszcze więcej będzie miał e, na niego, a okazało się, że chuja miał, czekaj.
Paweł, bo zbliżamy się do końca, jak chcę jeszcze zdanie Kasjusza poznać.
I teraz tak, i ten, dobrze, i teraz tak, i nie mogę patrzeć na, nie mogę patrzeć na pewne zachowania ludzi, którzy mieszkają razem, później e, nagrywają na siebie film, ogólnie ten cały świat jest obrzydliwy i na końcu kurwa udaje, że jest kurwa przejęty, że Boxdel sobie może y, coś tam zrobił i pyta się kurwa, czy dobrze, że zrobił, ale co miałem zrobić? Kurwa, dla mnie to jest gra na emocjach i szczerze kurwa, wiedział, co robi, jeżeli włączył kurwa monetyzację na kurwa filmie, który, y, na którym chciał się wybić i zarobił w chuj pieniędzy, to albo robić to dla społeczeństwa coś dobrego, albo kurwa, albo, e, poczekaj, albo robić to dla pieniędzy.
Żółtego dolara miał.
I druga, e, e, druga kwestia.
A to jeszcze druga jest?
Tak.
A.
I, i druga rzecz. Czekaj, bo już mnie wybije z y, rytmu.
Nie, bo to myślałem, że to...
I, i wiesz, i, i nie można później mówić, kurwa, ja nie wiem, czy to dobrze zrobiłem. To jest gość, profesjonalnie tym się zajmuje. On wie, jaki będzie wydźwięk. On zna konsekwencje pewnych zachowań. I wiesz, i nie można później mówić, że żałuję, kurwa. Żałować to ja mogłem, kurwa, jak byłem zaćpany, kurwa, i miałem zakrzywioną rzeczywistość, robiłem chujowe rzeczy, kurwa, nieświadomie. I żałuję tego, że tykałem. Ale nie takie coś.
To uchwalałem?
Przyjaciele to jest mocne słowo w tym świecie i, kurwa, jest bardzo mocno nadwyrężane.
Panowie!
I teraz coś powiem jeszcze na końcu. Jeżeli ktoś mi powie, że kurwa, dobrze, że Wardęga to zrobił i pokazał to publice, okej, to jest jego zdanie, ale teraz słuchajcie, jeżeli ten materiał dowodowy byłby na tyle mocny, to by poszedł pierwszy na, na psy, tam by to przyjęli na pewno.
Na policję, tak. No.
I jeżeli by nie przyjęli, nie zajęli się tą sprawą, albo chujowo ją się zajęli, to wtedy dopiero trzeba byłoby nagłaśniać i samemu zrobić śledztwo. Ale, ale kurwa, to jest ewidentny zamach na zasięgi. Konopski, siedemset tysięcy obserwujących w kilka dni, milion subskrypcji na, na Instagramie, zarobiony pewnie z bania, kurwa, minimum. No stary, kurwa, o chuj mi tu chodzimy i co? I Boxdel e, dostał po pisie najbardziej za nich, kurwa. Ja nie mówię, że nie popieram, bo na pewno żałuję, że kurwa pisał takie teksty i tak dalej, ale jakby to jest jego już chuj.
To jest temat, który możemy drążyć.